Witam serdecznie i zapraszam na przegląd wydarzeń minionego tygodnia. Papież Franciszek po raz pierwszy jako papież publicznie przewodniczył sakramentowi małżeństwa. Podczas mszy świętej, którą odprawił w Bazylice Świętego Piotra, przysięgę małżeńską złożyło 20 par. Były wśród nich osoby od 25 do 56 roku życia, w tym takie, które otrzymały orzeczenie Trybunału Kościelnego stwierdzające nieważność pierwszego małżeństwa. Były pary, które już mieszkają wspólnie, mają dzieci, ale i takie, które poznały się w grupach kościelnych. Papież w homilii zaznaczył, że małżeństwo nie jest to gładka podróż bez konfliktów, bo nie byłoby to ludzkie. Jest to podróż wymagająca, czasami trudna, czasami konfliktowa, ale takie jest życie. To wszyscy długoletni małżonkowie mogą potwierdzić. Małżeństwo jest symbolem życia, realnego życia, nie jest fantastyką. Jest sakramentem miłości Chrystusa i Kościoła, miłości, która w krzyżu znajduje swój sprawdzian i gwarancję. Po homilii odbyła się ceremonia zawarcia małżeństwa. Zwracając się do każdej pary z osobna, papież przyjął przysięgę małżeńską, jaką narzeczeni złożyli sobie w parach, po czym pobłogosławił i przekazał im obrączki, które sobie nałożyli. Na koniec udzielił małżonkom specjalnego błogosławieństwa. Przypomnijmy tutaj, że święty Jan Paweł II dwukrotnie jako papież publicznie błogosławił małżeństwa. Było to w 1994 roku z okazji Międzynarodowego Roku Rodziny oraz w 2000 roku z okazji Jubileuszu Rodzin. Ponadto Jan Paweł II wielokrotnie błogosławił małżeństwa podczas uroczystości prywatnych. Ojciec Święty przed modlitwą Anioł Pański, odwołując się do święta Podwyższenia Krzyża Świętego, zastanawiał się, dlaczego mamy wywyższać krzyż. Wskazał, że nie wywyższamy obojętnie jakiego krzyża czy wszystkich krzyży. Wywyższamy krzyż Jezusa, ponieważ na nim najpełniej objawiła się miłość Boga wobec ludzkości. Przyznał, że kontemplując i czcząc święty krzyż, ze wzruszeniem myślimy o tak wielu naszych braciach i siostrach prześladowanych i zabijanych z powodu swej wierności Chrystusowi. Dzieje się tak w szczególności tam, gdzie wolność religijna wciąż nie jest jeszcze zapewniona czy też w pełni realizowana. Ale zdarza się także w krajach i środowiskach, gdzie zasadniczo chronione jest prawo wolności i prawo człowieka, ale gdzie w praktyce wierni, a zwłaszcza chrześcijanie, napotykają ograniczenia i dyskryminację. Dlatego dzisiaj o nich pamiętamy i szczególnie się za nich modlimy, powiedział Ojciec Święty. A o wyzwaniach duszpasterskich wobec rodziny w świetle ankiety papieża Franciszka i przygotowań do zbliżającego się synodu biskupów o rodzinie mówił w Gnieźnie ksiądz dr Przemysław Drąg, dyrektor Krajowego Ośrodka Duszpasterstwa Rodzin przy Konferencji Episkopatu Polski. Był on gościem siódmego już sympozjum o małżeństwie i rodzinie. W swojej prelekcji ksiądz Drąg, odwołując się do ankiety papieża Franciszka, Wskazał na najpilniejsze wyzwania stojące przed duszpasterstwem rodzin. Jednym z ważniejszych, jak powiedział, jest rosnąca liczba konkubinatów, które, co wyraźnie widać w ankietach i co jest bardzo niepokojące, spotykają się nie tylko z aprobatą, ale coraz częściej z zachętą ze strony rodziny i społeczeństwa, środowiska. Rodzi się konkretne wyzwanie dla duszpasterzy, dla rodziców, dla osób zaangażowanych w duszpasterstwo rodzin, powiedział prelegent i wskazał kolejny problem, którym jest rosnąca liczba rozwodów, która też sukcesywnie wzrasta. Jest to szczególnie widoczne w dużych miastach. W Warszawie na przykład w 2011 roku współczynnik rozwodów sięgnął 49%. Dyrektor Krajowego Ośrodka Duszpasterstwa Rodzin wskazał też krótko na propozycje i działania duszpasterstwa rodzin. Ich modelowy program zawiera, jak powiedział, adhortacja papieża Jana Pawła II Familiaris Consortio. Obok właściwego przygotowania narzeczonych podczas tzw. kursów dla narzeczonych czy wykorzystania samego obrzędu ślubu, szczególny akcent należy położyć na duszpasterstwo młodych małżeństw, które nie będąc jeszcze gotowe do zaangażowania się w konkretny ruch kościelny, pozostawione są często samym sobie. A na Tajwanie 6 września konsekrowano pierwszy w chińskim świecie katolickim kościół pod wezwaniem świętego Jana Pawła II. Uroczystej liturgii połączonej z poświęceniem kościoła przewodniczył miejscowy arcybiskup Peter Chen Chung Liu. Towarzyszyło mu około 20 księży, a obecnych było ponad 1200 wiernych. Pomysłodawca i architekt obiektu, miejscowy proboszcz, włoski misjonarz ksiądz Calogero Orifamma powiedział, że najważniejszą i najpiękniejszą wiadomością był chrzest w czasie tej Eucharystii czworga dzieci, przy czym dwaj nowo ochrzczeni chłopcy otrzymali imiona, oczywiście, Jan Paweł. Nowy kościół znajduje się na południu wyspy, gdzie główną grupę mieszkańców stanowią tubylcy z grupy etnicznej Paiwan, liczącej ponad 7 tysięcy osób, z których przeszło 2 tysiące to katolicy. A w Łagiewnikach i w ogóle w Polsce gościmy 20 sióstr zakonnych z Chin. Rozpoczęły swoją wizytę od Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Siostry zostały zaproszone przez Stowarzyszenie Sinicum imienia Michała Boima, które działa w Polsce na rzecz Kościoła katolickiego w Chinach. Przybyłe do Łagiewnik zakonnice spotkały się m.in. z biskupem Janem Zającem, rektorem sanktuarium, który każdej siostrze udzielił indywidualnego błogosławieństwa. Podczas trzytygodniowego pobytu siostry z Chin odwiedzą Warszawę, Kraków, Częstochowę, Nysę i Opole, gdzie będą miały okazję zapoznać się z życiem i działalnością polskich sióstr zakonnych. Wizytę w Polsce siostry z Chin zakończą 25 września.
A 20 września we Francji ma rozpocząć się proces o uznanie cudu za pośrednictwem błogosławionego Jerzego Popiełuszki, który ma otworzyć jego proces kanonizacyjny. Autorka znanej biografii księdza Jerzego, dr Milena Kindziuk, przypomina, że uzdrowienie mieszkańca Francji chorego na przewlekłą białaczkę szpikową w formie nietypowej, czyli wyjątkowo złośliwy rodzaj raka, dokonało się po modlitwie za wstawiennictwem księdza Jerzego Popiełuszki i było nagłe, niewytłumaczalne z medycznego punktu widzenia. Chory leczył się przez 11 lat, w końcu w śpiączce został przewieziony do szpitala na oddział paliatywny. Rozpoczęcie procesu kanonizacyjnego błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki oznacza rozpoczęcie procedury sprawdzania tego cudu. Aby stwierdzić, czy może on służyć do kanonizacji, muszą być przesłuchani wszyscy świadkowie choroby, uzdrowienia Francuza. Trzeba też zebrać wszystkie dokumenty medyczne, rozpatrzyć sprawę z punktu widzenia religijnego. Dopiero wtedy te wszystkie dokumenty będą przekazane do Watykanu, gdzie Kongregacja do Spraw Świętych rozpocznie swoje procedury, by ostatecznie wydać orzeczenie, czy ten przypadek można uznać za cud kanonizacyjny i czy otwiera on drogę do kanonizacji. Dr Milena Kindziuk stwierdziła, że jeśli tak będzie, papież będzie mógł wyznaczyć datę kanonizacji księdza Jerzego, a to z kolei będzie oznaczać, że kult błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki rozszerzy się na cały Kościół powszechny i bardzo, bardzo się z tego cieszymy. Według informacji skandynawskiej konferencji biskupów w Danii, Norwegii, Finlandii i Islandii zarejestrowano około 330 tysięcy członków parafii katolickich. Sekretarz generalny Episkopatu Skandynawskiego, właściwie powinniśmy powiedzieć sekretarz generalna Episkopatu Skandynawskiego, siostra Anna Miriam Kaszner, powiedziała, że w niektórych diecezjach liczba katolików zwiększyła się 3, a nawet czterokrotnie. Kościół liczy, że katolików może być nawet 600 tysięcy, gdyż statystyki kościelne nie obejmują wielu migrantów. Największą grupę katolików żyjących w północnej Europie stanowią właśnie pracujący migranci z Polski oczywiście, z Chorwacji, Litwy oraz Filipin i Wietnamu. Wzrasta także liczba osób przechodzących na katolicyzm. Warto wiedzieć, że miejscowi księża przebywają rocznie niekiedy 150 tysięcy kilometrów, by udzielać sakramentów. Wielkie odległości w sposób szczególny utrudniają opiekę duszpasterską nad wspólnotami, jednak największe wyzwanie dla Kościoła w tym regionie stanowi finansowanie. Jak powiedziała siostra sekretarz, jesteśmy ubogim Kościołem w zamożnych krajach, można by pewnie nawet powiedzieć w bardzo zamożnych krajach.
Na koniec wiadomość z Polski. Trwa właśnie czwarty już tydzień wychowania. W liście na rozpoczęcie tego tygodnia biskupi podkreślają, że współczesny świat próbuje narzucić ludziom przekonanie, że nie ma żadnej obiektywnej prawdy, a każdy człowiek rozumie i stosuje ją na swój własny, indywidualny sposób. Autorzy listu zwracają uwagę, że na człowieka głoszącego istnienie obiektywnej prawdy patrzy się z podejrzliwością czy lekceważeniem. Dlatego, przypominają, Kościół przestrzega przed swego rodzaju dyktaturą relatywizmu. Biskupi podkreślają znaczenie wychowania do prawdy. Jak piszą, polega ono na tym, aby na wszystkich etapach procesu wychowawczego, dokonującego się w domach, przedszkolach, w szkołach, rodzice, nauczyciele, wychowawcy ukazywali wartość odkrywania ostatecznej prawdy o człowieku, o świecie i o Bogu. W liście pasterskim biskupi kierują do wychowawców gorący apel. Nie bójcie się, czytamy. Nie bójcie się prawdy, dążcie do niej z odwagą i zapałem, uczcie jej innych, wychowujcie do niej wszystkich, których wam Pan Bóg powierzył. Nie dajcie się zwieść namiastkami prawdy czy półprawdami. Brońcie się przed manipulacją ze strony tych, którzy są niechętni Chrystusowi i Jego Kościołowi. Pewnie ten apel możemy kierować nie tylko do wychowawców, ale do nas wszystkich. Kończę przegląd wydarzeń minionego tygodnia. Wszystkich telewizów telewizji Lumen zapraszam na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.